Kobiety mają pluralizm seksualny. Jeżeli jesteś miłym facetem z pieniędzmi, to jesteś materiałem na męża, który może zrealizować swój popęd dopiero po dwunastu randkach. Jeżeli jesteś dupkiem z mięśniami, to jesteś facetem, któremu uda się zaliczyć po dwóch godzinach spotkania. Potocznie nazywa się to alfa szmaci, beta płaci. czternaście. Kobiety nie przejmują się męską słabością, podobnie jak społeczeństwo. Jeżeli jesteś słaby, przygnębiony, biedny, niewykształcony, niepewny siebie, wtedy nikogo to nie obchodzi. Ludziom zależy na tobie tylko wtedy, gdy jesteś potężny lub atrakcyjny. Musisz sam się rozwijać, bo nikogo nie obchodzisz. Społeczeństwo zawsze będzie miało siatkę bezpieczeństwa dla kobiet. Biali rycerze zaatakują, państwo je ochroni i tak dalej. Jako mężczyzna nie masz takiego luksusu. Masz wiele możliwości i zdolności do zdobywania większej władzy niż kobiety, ale też ryzyko jest znacznie większe.